Siemka, to ja Febul.
I ja Urmus.
A to jest taki filmik jakby informacyjny.
Pytanie do publiczności.
Tak, pytanie do publiczności i też prośba? No, tak można powiedzieć. Dobra, teraz pytanie. Pierwsza rzecz jest taka...
Że.
Um, nie, bo tak wydawało mi się, że już tam oddychasz ze strachu.
Nie no, bo to... <laughs> Dobra, nieważne.
Czy <laughs> tak sobie, um, bo tam w Play for Fun playliście tej nic nie ma.
I będziemy może coś kręcić.
Tak, do tej playlisty takie...
Dokładniej ja będę.
To może nie będzie cała seria. Może nie będzie...
Ale fajne momenty.
Nie będzie cała seria może. To zależy akurat, ale fajne momenty. I główne pytanie jest takie, że chcielibyście zobaczyć, jak Urmus gra w grę typu Amnezja albo Penumbra. To już zależy.
Amnezja, amnezja. Penumbry, <laughs> nie podejmuje się penumbry.
Aha, no. To jest główne pytanie. My wiemy, że to jest trochę tego na YouTube już, że tam w ogóle wszyscy krzyczą do tego.
I może wcale nie jest aż takie straszne, ale <laughs> czasami...
Ale, ale on to, ale on to, uwierzcie mi, świetnie w to gra.
No, wczute mam, przyznam.
To, to może, <laughs> op, może opowiem jedną sytuację fajną.
To opowiadaj.
To było tak, że, <laughs> że ten grał, bo współdzielał mi na Skype'ie, pamiętam, bo sam to nie chciał zbytnio, ale dobra.
No nie chciałem sam.
No i tak tam był w, nie pamiętam jakiejś tam lokacji, nie w ogóle. Z, tam zombie ten go gonił, on tam przestraszony uciekł, później jakieś dziwne dźwięki usłyszał, on się przestraszył i słuchawkami odrzucił. To, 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 na, to na rozmowie wyglądało tak bekowo.
Ale... A... A w momencie, pamiętasz w więzieniu co się działo? Jak y, było, że leżę na ziemi już tam ze strachu, bo tam w grze, co nie? Że, znaczy nie, że ja leżę tutaj przed komputerem ze strachu, tylko w grze leżałem tam, bo tam taki poziom strachu po prostu jest, tak jakby aż wywróciło nas na ziemię i mnie.
<laughs>
I po prostu tak szarpałem za te drzwi tam myszką, nawalałem, żeby tylko otworzyć drzwi, żeby mnie zombiak nie dorwał, bo jak tą jego szczenę widziałem obwisłą, to aż mnie obrzydzało.
No.
A bo też wyskok z szafy. <laughs>
Rambo z szafy też był fajny. No.
No, to też będzie można pokazać.
Jak to? To ogólnie...
To pytanie do was, czy będziecie chcieli to zobaczyć, jeśli tak, to piszcie.
No. Jeśli tak, to piszcie, ale ten, jeżeli... Chodzi o to, że jeżeli tak, to łapkę w górę, jeżeli nie, to łapka w dół. Um,
Lub po prostu i piszcie też komentarze, co o tym sądzicie.
no, co o tym sądzicie, tam może coś doda dodajcie od siebie. A co do dodania od siebie, to dodajcie od siebie um, tak, że y, jak mówiłem wcześniej,
Mamy też zakładkę y, wywiady, tak?
tak, I tam planujemy coś nagrać i otóż takie jako pierwszy ten wywiad, po, powiedzmy wywiad, mamy zamiar zrobić ten wywiad z samymi... Sobami? <laughs> Jak to powiedzieć? Samymi...
Samymi py pytania nam wyślecie po prostu, a my będziemy na nie odpowiadać, nagrywając.
Samymi sobą? Chyba samymi sobą.
A o to ci chodzi.
No.
No dobra, to no, ze sobą po prostu.
Nie, żebyście po prostu, mm, tak jakby, em, w sensie, że wy spamujecie nam pytaniami w komentarzach na P W i w ogóle.
No nie przesadzaj, zespamujecie, bo to się dziwisz, co ludzie potrafią zrobić.
No tak jakby, no wiem, dobra. Cicho, chciałem, chciałem być fajny.
Może nie spamujcie, ale po prostu piszcie jakieś pytania, co chcecie, no.
No piszcie pytania przeróżne tam na ten temat.
No też nie.
Oczywiście faku radzę, radzimy przeczytać przed ten zadawaniem pytań ogólnie, ale zadajcie, pyta zadajcie pytania.
Mhm. Na przykład to będzie tak gracie ze mną Minecrafta, nie bez przesady.
My postaramy się zebrać te wszystkie pytania do kupy i w jednym filmiku odpowiedzieć na nie wszystkie. Pytania mogą być różne, mogą być jakieś tam różne bekowe i takie tam.
Mogą być tylko do Febula lub tylko do mnie, takie też mogą być, mogą być do nas tak na pewno wspólne.
Mogą być do nas albo...
Aha, i przy okazji, bo wezmę to powiem.
No.
Czekajcie, siostra. Yy, jak piszecie komentarze i jest to nasz wspólny kanał, czyli mój i Febula, to nie piszcie komentarz typu jesteś zajebisty, bo teraz pytanie, to jest do mnie czy do Febula? Czy wiecie, ja podejrzewam, że wiem, że chodzi o mnie, ale <laughs> wyrażajcie się jaśniej.
<laughs> No. No. A no, dobra.
No i to chyba na tyle.
Chwila, to wszystko. Chwila, to wszystko?
Skończyłeś nagrywać?
Nie. <laughs> Ale to wszystko, tak? Co miałeś do powiedzenia?
A.
Ja chyba też.
Tak, sekunda, wejdę na kanał jeszcze na chwilę i coś sprawdzę. Jeśli ten gościu to ogląda, to niech odpisze. Bo był komentarz na naszym kanale. Nie no, leżę i się ryję. Oj, przepraszam, film mi się włączył. Nie no, leżę i się ryję. I teraz pytanie, napisałem mu, że w moim i Febula imieniu komentarz, że dlaczego leży i się ryje, bo nie wiemy, o co chodzi w tym komentarzu. Czyli jak nas ogląda w tym momencie, to niech nam odpisze. Na, może być P W lub na kanale, obojętnie.
Podejrzewam, ale dobra. Tak zbytnio podchodzisz do sprawy głęboko. Ale dobra. No więc tak, na koniec filmiku się z wami pożegnamy, czyli cześć. I dodam, że y, każdy wie, że to ja jestem zajebisty.
Siema!